Dobra, siema, dzisiaj jest pierwszego grudnia, zaczynamy daily. Dzisiaj jest gość specjalny ze mną, Udbu, przywitaj się.
Elo, siema.
I zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, my już zaczynamy grę. Zaraz się, zaraz się powinna gra zacząć. Już nas załadowało, ja tutaj będę raszował jak zawsze.
Ja zajmę, zajmę się budową beda.
Żółty, no. Zobaczymy. Wiem, że ja Butterfly'a klikam, a tak naprawdę się Noob Bridge'em buduję, ale to nic. O kurde, jakiś antyknok miałem chyba przez chwilę. Przeszedł chyba nam do bazy, do bazy przeszedł, do bazy przeszedł. Nie.
Dobra robota. Nie ma nikogo.
No bo on tam stał, ale jakoś final killa, nie wiem, dostał. Dobra. Yy. Tam jest na hita.
Ja się przestraszyłem.
Tam jest na hita, nie, nie.
Paździerz zrobiłem na tym łóżku.
Dobrze, dobrze tam. Ja sobie zaraz kupię wszystko tu. Na diaksy pójdę, bo też diaksy trzeba mieć.
Dobra. A, no ta gra wydaje się, że będzie łatwa. Tak mi się wydaje, nie wiem jak ty sądzisz.
Łatwo, ale tutaj też trzeba się postarać. Tak, tak. Na razie tutaj i pierwszy poszedł bardzo łatwo.
Ładnie, dobra.
Im. Ja kupię prota.
Oby tak dalej.
Prota.
Okej.
Yy. Oczywiście nożyczki. Ja teraz kiedyś mówiłem, że... Czy teraz kiedyś, no kiedyś mówiłem, że nożyczki to najważniejszy y, tools. Nie wiem jak, jak tego odniesiesz.
Mhm.
Bo najczęściej ludzie właśnie z wełny budują, bo to wiesz, szybsze.
Eee, mm, jest to, po części jest to prawda.
No bardziej chyba useless jest. Chociaż wszystko jest tak naprawdę ważne, ale... O. Wszystko jest ważne, więc wszystko kupujcie, widzowie tam. O, widz, właśnie na moich oczach pomarańczowy niszczył morskiemu beda. O kurde, no i spadłem do Voida. Nawet nikt mi nie groził, a ja spadłem.
<laughs> Mm, zaraz kupię Sharpnessa.
Dobra, nice.
Został w porównaniu do tamtej gry.
No, bo właśnie dało coś.
Znaczy, <laughs> bo to, teraz trochę wyszło, że nagrywam odcinek na dwie, na dwie próby, ale <laughs> wszystko było dobrze.
<laughs> Wszystko się udaje. Nie, wszystko się udało. Nie, na próby, wszystko dobrze jest. Jest... On mnie z knockbacka miecza bije, co to jest w ogóle? A, bo on już ma beda.
On miał tak zwaną pałkę knockbackowską.
Ta, ta. Nie wiem, kto to kupuje, ale... Oczywiście to był Steve, żeby nie było, że to był jakiś taki normalny gra. <laughs>
<laughs>
Znaczy ja też kiedyś Steve'em byłem, no. Klasyk. Nie.
Każdy kiedyś był Steve'em.
No każdy był Steve'em, no dojechał mnie.
Dobra, okej. No ktoś jest już na środku, na czerwoni. R- Ale na raczej obsydianu nie kupią, tak mi się wydaje.
Nie, tam.
Hehe.
A czerwoni... Nie, to co to jest w ogóle? Ja liczyłem, że to...
<laughs>
Leci tu coś na mnie złoty.
I
Ten, co mnie zabił wcześniej, więc teraz karmę mu zrobię. Go w tym momencie daję mu strefę, okej. Okay. Kupię może tutaj prota następnego.
e, Prot bardzo, znaczy no, prot się przyda. Ja nie wiem, co w sumie tak naprawdę mam następnego kupować, czy prota trzy zbierać, czy...
Możesz, możesz iść.
No,
O, tam coś. Bo on tu już nie...
czy ogólnie...
No.
Mm, zostały nam jeszcze dwa bedy do zniszczenia.
Ta, znaczy ja do złotego próbuję, tylko że ich tu po prostu masą oni nie robią.
Mhm.
A nie, jednak nie.
Spróbuję coś takiego zrobić, że polecę.
A myślałem, że ja seta nie mam. Ale... Ty, jak go porobiłem, on pewnie dostał dużo H P. dziesięć H P ma, no i teraz mi dał, niestety.
Diamentowego.
Diaksowego, ajajaj. Sorry, że ci zabrałem, ale potrzebowałem tutaj. Znaczy wcale nie tak.
Nie, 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 jest taka.
Ja mam żelaza, trzy staki, ale mogę ci dać, jak chcesz.
Aha. Nie, nie, jest okej. Spróbuję ukąsić parę final killi.
To tam kogoś, bo tam patrz ile osób.
A nie wiem, czy tu niewidka nie poszła, nie poszła.
Ile osób bez beda jest.
Udało się jednego ukąsić. I tu już mamy prawie niewidka.
A to ty masz licznik.
Ja mam liczniczek.
To ty masz nieźle tam. tysiąc sto jedenaście.
<laughs>
Ale atakują mnie to, znaczy ja ich zaatakuję. Pyk, pierwszy poszedł, pyk, drugi poszedł.
A. Czy został ktokolwiek? Został biały.
Wiemy, ja sobie kupię może.
Dokonuję walki. No, niezły wypy.
Idę po raz trzeci tutaj już się buduję.
Dobra. Myślę, że jedenaście fireballi wystarczy na nich.
Widzowie na odcinku będą widzieć, że ja tu się trzeci raz buduję do złotych. A widzę tam jakaś walka się tam.
O kurcze. Znaczy tam trochę fireballi poleciało.
Widzisz tą walkę na firebole? Jak gasty, jak gasty walczą normalnie.
<laughs> Jak gasty. Normalnie. Nie!
Ja się oczywiście...
Pod złym bindem! Mam nadzieję, że go wykończą T N T.
A my mamy beda?
Mamy, mamy, mamy. Tylko chciałem taką pod odcinek dobrze.
No to ja go... Nie widziałem, co tam robiłeś niestety, ale...
Trochę fireballów poszło.
A, to ja widziałem to, ja widziałem. Ja nie wiedziałem, że to ty jesteś.
<laughs>
Co, ostatni został? No to co?
Gasty.
Można się już żegnać, tak jak to ty kiedyś powiedziałeś w odcinku dwudziestym szóstym Daily. No i tyle.
No i widzowie.
Zdecydow- zdecydowaliśmy, że teraz dwa na dwa zagramy. Yy, odcinek ma już sześć minut, ale zagramy sobie dwa na dwa. Lecimy, lecimy. Tak jak zwykle ja rush, to obudowa beda, żeby tutaj coś się działo.
Dobra. To wydaje mi się, że będzie jedna z szybszych gier, które zobaczycie.
Teraz Ninja Bridge. Tak, tak, tutaj w naszym wykonaniu pro playerów. Idziemy, idziemy. A, bo oni beda jeszcze nie budowali.
No bed już został. Nasz bed już jest w całości obudowany.
Dopiero idą tutaj. Szczerze to ja bym ich właśnie szybko wykończył tutaj.
Właśnie szczerze, to szybkie, to szybkie wykończenie może idzie.
A, bo on Fireballa ma! Zamiast cokolwiek bajować, no, kupować toolsów, to on sobie...
Tak.
A nie, jednak teraz ostro.
Może tam... O kur... o kurczę.
Ja wrócę do bazy chyba. Coś sobie. Jak chcesz, to możesz tam iść, ale... Ja sobie tylko tutaj kupię yy, kilofi.
Ja zrobię zamęt, ja tylko szpont zrobię. Nie. To są takie nuby, że one mnie hitnąć nie mogą.
No to chyba widzowie szybko będzie.
Wywalam wszystko do wojna.
Lecimy. Tutaj Cape piętnaście. Teraz na alcie tak biegnę jakby przez tą mapę.
Nice. Poczuta leci. Tam jest chyba do budowania od nas, nice.
Znaczy tam.
Dobra, a tu trzeba się uzbroić i można ich wykończyć.
Czekaj, bo ja mam tulsy, ja mam tulsy.
A masz tu. Ja będę taki drugoplanowy.
Ajajaj, no ja od razu spadłem. Bo ten kształt tej mapy dziwny jest. Możesz czekać, czekać, ja już tutaj szybko yy, lecę tutaj.
Ich po prostu rozwalimy.
Ciebie.
Lecimy im dosłownie na bazę.
Na bazę, tak, ty tam.
Podłączam.
A bo ty T N T masz?
Ja T N T użyłem, ale...
A, a bo ty zamęt, no tak.
Ale jak w oboje, oboje się wkleimy, wydaje mi się, że to będzie finish.
Pół! Kopię, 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 kopię ciągle.
Jeden leci, rozwalaj beda. A kopać nie ma przebacz. Kopać nie ma przebacz.
Tak, tak. No i co? Mamy tutaj ostatniego.
I zrobiliśmy tę klatkę.
Dzik. Dzik, ale on już mnie tutaj chce zabić, więc...
A dzik, dzik jest spocony, a można go, można z kilofa?
Można i z łapki też można, dobra.
Można z kilofa. Można i z łapki z kilofa.
Dobra, więc naprawdę fajna gra. Dwa, dwie wygrane, tutaj jedna na normalnym, druga dwa na dwa. No i dzięki za oglądanie tutaj. Udało się wygrać wszystko, łapka w górę. Możecie ocenić jak tutaj kamerka, taki overlay. No i widzimy się już drugiego grudnia na kolejnym odcinku, więc siema.
Elo.